Wyjaśnić niewyjaśnione. Ten materiał powstał dzięki współpracy z portalem Archiwum Zbrodni. dwudziestosześcioletnia Prisma Denisse Peralta Reyes ostatni raz była widziana siedemnastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Tego dnia podczas przerwy na lunch kobieta wyszła z swojej pracy w salonie samochodowym i spotkała się z byłym chłopakiem w restauracji i Bar Tex-Mex na North Haskell Avenue w Dallas, w Teksasie. Tego dnia Prisma nie pojawiła się już w pracy, nie odebrała dziecka od opiekunki i nigdy nie wróciła do domu. Każdy zadaje sobie teraz pytanie, gdzie jest Prisma? Zacznijmy od początku wydarzeń. Podczas lunchu para wdała się w kłótnię, w wyniku której jej były chłopak Ryan opuścił lokal. Po jego wyjściu Reyes została w restauracji i zamawiała drinki przez kolejne trzy godziny. Podczas pobytu w restauracji kobieta zadzwoniła do opiekunki swojego sześcioletniego syna Marii, z którą rozmawiała przez około godzinę. Prisma opuściła restaurację po tym, jak barman odmówił jej dalszego podawania alkoholu i wyprosił ją z lokalu. Po opuszczeniu restauracji Reyes wsiadła do samochodu i chwilę później wzięła udział w wypadku, w którym na szczęście nikt nie ucierpiał, ale kierowca pojazdu, z którym się zderzyła, postanowił wezwać policję. Zanim jednak funkcjonariusze przybyli na miejsce, Prisma odjechała z miejsca zdarzenia. Ostatni raz kamery monitoringu zarejestrowały jej obecność około godziny osiemnastej, gdy kobieta weszła na parking kompleksu apartamentowców Olympus at Ross Apartments przy Roseland Avenue trzydzieści pięć zero zero w Dallas, gdzie mieszkał Ryan. Ryan twierdzi, że w czasie, gdy kobieta została uchwycona przez kamery, jego nie było w domu.
Na nagraniu z monitoringu widać, jak Prisma rozmawia z kimś przez telefon komórkowy, chwiejąc się przy tym i przestępując z nogi na nogę. Między godziną siedemnastą czterdzieści dziewięć do osiemnastej jeden wykonała dziewięć krótkich telefonów, z czego pięć do swojego byłego chłopaka. Ryan nie odebrał żadnego z tych połączeń. Przedostatnie połączenie było skierowane do przyjaciela Prismy, według którego brzmiała na oszołomioną lub będącą pod wpływem jakiejś substancji. Podczas rozmowy z nim była przekonana, że rozmawia z Ryanem i prosiła, aby podał jej numer swojego mieszkania. Ryan mieszkał tam od niedawna i Prisma nie znała jego dokładnego adresu. Przyjaciel kobiety, słysząc, w jakim stanie jest Prisma, był tym faktem bardzo zaniepokojony. Ale jako że przebywał poza granicami stanu, nie był w stanie jej pomóc. Krótko po godzinie osiemnastej ślad po kobiecie ginie, a żadna z kamer nie zarejestrowała Prismy opuszczającej budynku. Nigdy więcej jej nie widziano, a ona sama nie nawiązała już z nikim kontaktu. Prisma miała odebrać swojego syna od opiekunki o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. Tak się jednak nie stało, a jako że Reyes była bardzo obowiązkowa i zawsze wykazywała się dużą troską o dziecko, opiekunka postanowiła zgłosić jej zaginięcie na policję już dwie godziny później, o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści. Następnego dnia przy kompleksie Olympus at Rose Apartments znaleziono białego Jeepa Wranglera z dwa tysiące siedemnastego roku należącego do zaginionej. Samochód był tam zaparkowany od poprzedniego dnia, kiedy to Prisma udała się do garażu budynku. Maria twierdzi, że gdy rozmawiała z Prismą tego popołudnia, wydawała się być w dobrej formie, a ich rozmowy dotyczyły przyziemnych tematów, związanych między innymi z pracą. Co jednak śledczym wydało się dziwne, to fakt, że kobiety nigdy nie rozmawiały tak długo, a ich kontakty były zawsze służbowe i ograniczały się do syna Prismy. Mimo wszystko, Marii nigdy nie łączono z zaginięciem kobiety. Podczas rozmów przeprowadzonych z rodziną i przyjaciółmi zaginionej wyszło na jaw kilka niepokojących szczegółów. Okazało się bowiem, że niedługo przed zaginięciem Prisma zaczęła zachowywać się dziwnie i wyrażała niepokój o swoje życie. Kobieta była przekonana, że ktoś ją śledzi i czuła się zagrożona do tego stopnia, że postanowiła nabyć broń, którą policja później odkryła w jej samochodzie.
Rodzina oraz bliscy Prismy utrzymują, że porzucenie dziecka jest do niej zupełnie niepodobne i uważają, że kobiecie musiało przydarzyć się coś złego. W chwili jej zniknięcia, poza pracą w salonie samochodowym, pracowała jako asystentka w kancelarii prawnej i służyła w Gwardii Narodowej. Reyes pochodzi z Veracruz w Meksyku, a obywatelką Stanów Zjednoczonych stała się na kilka lat przed swoim zaginięciem. Kobieta mieszkała z synem w Mesquite w Teksasie, a policja tego miasta prowadzi śledztwo w tej sprawie. Mimo ogromnych wysiłków i zaangażowania rodziny oraz władz w sprawie zaginięcia Prismy Reyes, nikt nie został aresztowany i nie pojawił się żaden przełom.